Cześć kochani, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji i w tym odcinku przychodzę do Was z bardzo ważnym tematem. Będzie on szczególnie istotny dla tych osób, które są po rozstaniu, zwłaszcza świeżo po rozstaniu i nadal liczą na to, że wrócą do swojego ex, że wrócą do swojej byłej partnerki. Materiał jest skierowany zarówno do kobiet, jak i do mężczyzn, aczkolwiek z uwagi na to, że tak zwyczajnie mi jest łatwiej, bo jestem kobietą, to w roli osoby, która została porzucona, postawię kobietę, a tym, który ją zostawił i porzucił, będzie mężczyzna. No i temat dotyczy tego, co zrobić, kiedy właśnie ów mężczyzna, ów ex odezwie się, na przykład napisze do nas jakąś informację. Nie trudno sobie to wyobrazić, takie sytuacje zdarzają się naprawdę często. No więc wyobraźmy sobie, że jesteśmy kobietami, które korzystają z jakiegoś komunikatora i nagle na tym komunikatorze dostajemy upragnioną, wyczekaną informację. No może ona nie jest taka właśnie upragniona, ale wyczekana, bo miałyśmy nadzieję, że on się po prostu jakkolwiek skontaktuje. Najpierw oczywiście nasze marzenia dotyczyły tego, żeby skontaktował się i powiedział, że chce z nami być, że chce do nas wrócić, ale czym więcej czasu mijało, to po prostu zależało nam na tym, żeby w ogóle się odezwał, żeby poczuć jego obecność jakkolwiek. No i ta obecność pojawia się. I on na przykład pisze krótką wiadomość, co tam słychać, co u ciebie, jak się czujesz. Albo na przykład zaczyna po prostu pisać, co u niego słychać. Po prostu jakby nigdy nic, jakby nic się nie stało. Próbuje znów się kolegować, zaprzyjaźnić, podejmuje jakieś takie mało znaczące tematy. No i co w takiej sytuacji zrobić? Bardzo często wtedy osoby, które były porzucone, z którymi ktoś zerwał, w tym wypadku kobieta, cieszą się, bardzo się cieszą, że ktoś do nich napisał, że zwrócił uwagę. I oczywiście mają nadzieję, że ten kontakt coś oznacza, czyli że potencjalnie do siebie wrócimy, że ten były myśli o powrocie do nas, tak? Więc to jest taki, taki motyw, który wywołuje w nas pozytywne emocje. No i często za tym idzie taka nadzieja, że jeżeli ja wejdę w ten kontakt, jeżeli ja wejdę w tą konwersację, nawet jeżeli tam nie ma nic ciekawego zaproponowanego przez niego, tam nie ma żadnych konkretów, to będę w stanie utrzymać tę relację, jakoś ją rozwinąć i doprowadzić do tego, że on do mnie wróci, że to jest pierwszy krok do tego, żebyśmy się w końcu zeszli. No i często właśnie w to wierzymy. Podtrzymywanie tego kontaktu w takiej sytuacji daje nam też takie złudne poczucie kontroli. Mamy wrażenie, że wiemy, co się dzieje w sytuacji, wiemy, co się dzieje od niego i możemy jakoś zaradzić na przykład temu, żeby w ogóle w jego towarzystwie pojawiły się jakieś nowe osoby, i nowe kobiety. Więc tutaj pokładamy naprawdę bardzo duże nadzieje i oczekiwania w tym kontakcie. No i yy, zastanawiamy się, no co tutaj odpisać, jak poprowadzić tą relację, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo tego, że on do mnie wróci. I tutaj mm, powiem Wam tak, to zależy od tego, jak wyglądał ten jego komunikat. Są dwa przypadki. Pierwszy już opisałam, czyli jeżeli on komunikuje się z Tobą, ale tam nie ma żadnego konkretu, to jest po prostu takie co tam, zbadanie sytuacji, co u Ciebie słychać, jak Ty sobie radzisz, czy się z kimś może już spotykasz, czy poszłaś na ten kurs, który sobie zaplanowałaś, czy jedziesz na tą wycieczkę, którą wykupiłaś, to z jego strony jest w dziewięćdziesięciu procentach przypadków po prostu bardzo egoistyczne i on zorientowany jest tylko na siebie, a nie na ciebie i wcale nie myśli o powrocie. I oczywiście to nie jest taki proces bardzo świadomy, jestem egoistą, myślę tylko o sobie, więc się z tobą skontaktuję, żebyś poczuła się gorzej. Nie, to oczywiście tak nie wygląda. Zdajmy sobie sprawę z tego, że rozstanie jest trudnym procesem dla obu stron. To osoba, która rezygnuje z relacji, która z jakiegoś powodu zdecydowała się zakończyć relację, również najczęściej to mocno przeżywa, również przechodzi przez swoją żałobę i również e, odczuwa stratę. Jakaś tęsknota może się pojawić, ale to wcale nie znaczy, że chcę do tego mojego byłego partnera wrócić. Może się pojawić też jakaś nuda albo jakiś dyskomfort związany z tym, że brakuje mi uwagi, brakuje mi na przykład jakiejś adoracji, bo jeszcze nie zacząłem się z nikim innym spotykać, więc to nie musi nic oznaczać. Co więcej, taka osoba, która szuka kontaktu, ale tam nie ma żadnych konkretnych komunikatów, tylko właśnie co tam, zbadanie sytuacji, to ona może po prostu chcieć się poczuć lepiej. Może ma wyrzuty sumienia, że cię zraniła, skrzywdziła i że ty sobie nie radzisz. I kiedy zobaczy, że sobie radzisz, to po prostu poczuje się lepiej i pójdzie dalej. A może potrzebuje właśnie podbić, podbudować swoje ego. Potrzebuje atencji. No i ty mu ją dasz, bo znowuż wejdziesz w tą rozmowę i pokażesz, jak ważny jest dla ciebie i on się przekona, że jest naprawdę fajny. Będzie teraz mógł pójść na aplikację i z dużą pewnością siebie po prostu podrywać inne kobiety. Może być też tak, że jemu się zwyczajnie nudzi.
że trochę nie wie, co ze sobą zrobić, bo jednak swój świat wcześniej zbudował w oparciu o ciebie i trochę sobie w tym nowym świecie teraz nie radzi, więc ma nadzieję, że będziesz jego wsparciem, że będziesz jego terapeutą, że go wysłuchasz. Może mu coś doradzisz, może mu coś pomożesz, ale niekoniecznie wcale musi to oznaczać, że będziesz, że będzie chciał do ciebie wrócić. No i w najgorszym wypadku, co często się zdarza, on poprzez ten kontakt może chcieć cię wciągnąć w ogóle w inny rodzaj relacji, w taki, na którym ci w ogóle nie zależy, w jakiejś situationship, friends with benefits, kiedy wyczuje, że ty wciąż jesteś zainteresowana, zaangażowana, że tęsknisz, że chcesz odbudować tę więź, jesteś w emocjach, to może chcieć właśnie z tego skorzystać. I bardzo często kobiety właśnie w taki rodzaj relacji idą. Nie dlatego, że potrzebują właśnie takiej relacji typu situationship czy friends with benefits, czyli coś, czego nie nazwiemy związkiem, tylko jakiegoś rodzaju układem, to idą w to, licząc jednak na to, że w ten sposób odbudują właśnie więź, odbudują tę znajomość i w końcu będą parą. Ale nie, nie widzą tego, że najczęściej to jest etap przejściowy dla tego mężczyzny, on w ten sposób sobie realizuje różne potrzeby, a później będą płakać, obserwując to, jak on odchodzi do innej kobiety, do relacji, którą w końcu nazwie związkiem. Dlatego, moja droga kobieto, bądź też mężczyzno, jeżeli jesteś w takiej sytuacji właśnie odwrotnej tutaj niż to, co opisuję, czyli ty zostałeś porzucony i twoja była się z tobą właśnie e, kontaktuje. Jeżeli e, on, ona nie przychodzi do ciebie z żadnym konkretem, a konkretem byłoby to, że mówi ci, wiem, że popełniłem błąd i chcę to naprawić. Wiem, że się pomyliłem i chciałbym porozmawiać. Albo wiem, że popełniłem pomyłkę i chcę do ciebie wrócić. Jeżeli nic z tego się nie pojawi, jeżeli on nie przyjdzie w prawdzie do ciebie, tylko znowuż to będą jakieś tłumaczenia, to będą jakieś kłamstwa, jakieś historie, albo nie będzie tam nic znaczącego. Będzie ci się rozmawiało z nim jak z jakimś takim przypadkowym człowiekiem, z jakąś przypadkową osobą, kolegą. To twoim najważniejszym zadaniem w tym momencie, żeby zadbać o siebie i nawet o potencjał tej relacji, jakkolwiek, jeżeli ci cały czas zależy na tym, żeby do niego wrócić, jest to, żeby postawić granice i żeby nie wchodzić w tę rozmowę, nie rozwijać jej, nie wchodzić w tę, w tę konwersację. Kusi nas, żeby w to wejść, żeby z nim rozmawiać o niczym po nocach, żeby przedłużać to, przetrzymywać.
Ale to, co z tego mamy, to jedynie poczucie relaksu, odprężenia po jego stronie. Bo on wie, że dla kogoś jest ważny, że nawet jeżeli on wejdzie teraz na aplikację i codziennie będzie się spotykał z inną kobietą, pójdzie na dyskotekę i będzie podrywał inne kobiety, to ty tam będziesz, będziesz na niego czekać i on po prostu spokojnie może sobie robić, co chce. Teraz nie jest ważne dla ciebie to, żeby on czuł tego rodzaju spokój, żeby się zrelaksował i żeby po prostu traktował cię jak opcję albo jak jakiś czasoumilacz. Dla ciebie jest ważne to, żeby zadbać o siebie i ewentualnie jeszcze o ten scenariusz, w którym do siebie macie wrócić. Więc na tym etapie musisz mu powiedzieć stop, ale jak to zrobić? <laughs> Jak powiedzieć mu stop, jak powiedzieć mu nie, jak w to nie wchodzić, żeby to było jednak elegancko, z klasą i ciepło. Zacznij od życzliwego komunikatu i nie bój się mu powiedzieć, że tak, owszem, jest dla ciebie ważny. Jesteś dla mnie nadal ważny. Cieszę się, że się odezwałeś, bo wiem, że wszystko u ciebie dobrze. Nadal jesteś dla mnie ważny, ale pamiętajmy o tym, że wszystko przed ale tak naprawdę można wykreślić, tak niektórzy mówią. Specjaliści od komunikacji. No ale, trzeba to ale dodać, tak? Czyli zaczynamy ciepło i dodajemy konkret. Nasze granice. Tutaj stawiamy granice. Hmm? Ale najważniejsze dla mnie jest teraz to, żeby zadbać o siebie, swój proces uzdrowienia. Chcę się poczuć lepiej. A teraz odnawianie kontaktu z tobą i rozmowy z tobą w tym nie pomagają. Na tym etapie to uniemożliwia mi przejście do kolejnego etapu. Więc wróć, jeżeli będziesz miał mi do przekazania coś więcej, jeżeli dojdziesz do jakichś wniosków na temat naszej relacji. Hmm? I to jest pełny komunikat. Czyli zaczynamy ciepło. Jesteś dla mnie ważny. Ale, ale, można by powiedzieć w nawiasie, ja jestem dla siebie ważniejsza. Jesteś ważny, natomiast chcę zadbać o siebie. Najważniejsze dla mnie jest teraz to, żeby poczuć się dobrze, żeby przejść do następnego etapu mojego procesu uzdrowienia i kontakt z tobą i rozmowy z tobą w tym nie pomagają. Na koniec może się pojawić jeszcze jakieś oczekiwanie czy warunek, żeby on wiedział, co robić. Jeśli masz ochotę w przyszłości się do mnie odezwać, to wróć z konkretem. No i teraz wpisz tutaj to, jakiego ty konkretu oczekujesz. Ja myślę, że konkretem, z którym powinien wrócić ex, jeżeli w ogóle chcesz z nim odnawiać jakąś znajomość w stronę właśnie romantyczną, no to jest informacja o tym, że doszedł do wniosku, że chce to naprawić, że chce to zmienić, że chce rozwijać z tobą relację, którą chce nazwać związkiem. Oczywiście inaczej sytuacja będzie wyglądała, jeżeli on wróci po pięciu latach, po dziesięciu latach i oboje już nie będziecie w to zaangażowani i po prostu to będzie zwyczajna ludzka ciekawość, chęć odnowienia znajomości, sprawdzenia co u ciebie, to wtedy ty zdecydujesz, czy to jest dla ciebie potrzebne, czy też nie. Ale jeżeli jesteście tuż po rozstaniu i ty liczysz na to, że się zejdziecie, a on wraca bez żadnego konkretu, po prostu zawraca ci głowę, no to jeszcze raz powtórzę, twoim najważniejszym zadaniem życiowym w tym momencie jest to, żeby o siebie zadbać i żeby postawić granice. Jeżeli chcesz zadbać o siebie, o potencjał tej relacji, to musisz mu powiedzieć, że niestety, ale nie będziesz kontynuować tej rozmowy. Nieważne, jakby w tym momencie cię korciło, jakby bola, jak, jak będzie bolało to, tak? Jak, ale to będzie bolało, zapewniam cię, mniej niż to, kiedy w to wejdziesz, kiedy znów zainwestujesz swoją energię i czas i zauważysz, że on nic z siebie nie daje, on tylko znowu czerpie, on korzysta i w tym czasie podbudowuje swoje ego, spotyka się z innymi kobietami. Zaufaj mi, naprawdę w dziewięćdziesięciu procentach to wynika tylko i wyłącznie z takich egoistycznych pobudek, jeżeli on się po prostu komunikuje, ale niczego ważnego ci nie chce przekazać, to znaczy, że też w ogóle o tobie nie myśli. Nie myśli o tym, jak ty się czujesz i co się z tobą poprzez ten kontakt zadzieje. Czyli wymagaj konkretu. Niech twoje standardy y, wymagają konkretnej informacji. Jak przyjdzie z tym konkretem, to wtedy ty możesz go wpuścić, nawet zaprosić do siebie. Okej. Jeżeli ten film uznajesz za pomocny, jeżeli pomógł Ci, to daj łapkę w górę. Jeżeli czujesz, że znasz kogoś, komu może się teraz naprawdę przydać ten materiał, to przekaż go proszę dalej. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz proszę w komentarzu e, słowo, no właśnie, co dzisiaj, co dzisiaj wpiszemy w komentarzu? E, zamykam drzwi. <laughs> Nie otwieram, zamykam drzwi, e, póki on nie przyjdzie w prawdzie. Okay? We własnej wersji sobie po prostu to napiszcie, tak żeby to stało się waszą afirmacją, tak? Otworzę drzwi dopiero jak on przyjdzie w prawdzie. Zamykam drzwi, dopóki on nie przychodzi z jakimkolwiek konkretem, tak? Jeżeli jesteś mężczyzną, to po prostu napisz sobie to w taki sposób, który będzie dopasowany do ciebie i powtarzaj sobie to codziennie, jak mantrę.
Kiedy przyjdzie w prawdzie, kiedy przyjdzie z konkretem, z konkretem, to mogę go wpuścić. Pamiętaj, że oczywiście możesz pracować ze mną indywidualnie podczas sesji coachingowych online. Możesz też skorzystać z jednego z moich kursów. Jeden z nich dotyczy właśnie sytuacji po rozstaniu, jak odzyskać miłość życia. No i na ten moment już Ci dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć! A, to cześć z palcami w górę było takim przypomnieniem, żebyście dali łapkę w górę i subskrybowali ten kanał. <laughs> A teraz moc miłości i naprawdę już cześć.